Kolejna rzecz, jaką musimy wyliczyć, to są planowane wielkości zamówień. Najpierw zaznaczę jednak te komórki, w których już mamy wyliczone rzeczy, żeby było wiadomo, że to zostało zrobione. Czyli potrzeby materiałowe netto zostały już wyliczone. Załatwiona sprawa, formuła działa prawdopodobnie poprawnie. W następnej kolejności musimy policzyć właśnie po potrzebach materiałowych netto, <clears throat> musimy policzyć planowaną wielkość zamówień. Planowana wielkość zamówień jest obliczana na podstawie planow- potrzeb materiałowych netto. Planowana wielkość zamówień to jest wielkość, którą musi policzyć dział zakupów i on ją oblicza w oparciu o dwie informacje. Po pierwsze, jaka jest minimalna wielkość zamówienia, czyli jest to coś w rodzaju najmniejszej paczki danego komponentu, jaką można zamówić, czyli jest to opakowanie jednostkowe. I druga informacja to jest czas dostawy. Tu jest w indeksie T. Czyli na przykład, jeżeli chcę obliczyć planowaną wielkość zamówienia dla tygodnia piątego, bo w oparciu o potrzeby materiałowe netto dla tygodnia piątego, to tak naprawdę ja obliczam planowaną wielkość zamówienia dla tygodnia nie piątego, tutaj, tylko dla tygodnia piątego minus planowany czas dostawy. Na przykład jeżeli w danym komponencie mamy warunki takie, że czas dostawy jest zawsze równy trzy tygodnie, bo tak z dostawcą się umówiliśmy, to w oparciu o dane o potrzebach netto dla piątego tygodnia ustalamy planowaną wielkość zamówienia dla tygodnia piątego minus trzy, czyli P W Z z indeksem dwa. Jak to w praktyce będzie wyglądało? Otóż, jeżeli mamy potrzeby netto w tygodniu właśnie piątym równe tysiąc trzysta czterdzieści cztery, to w oparciu o tą informację ja będę musiał policzyć planowaną wielkość zamówienia związaną z tą konieczną dostawą, ale dla tygodnia pięć minus trzy, czyli dla tygodnia drugiego. Zatem planowana wielkość zamówienia dla tygodnia drugiego powinna być wyliczona tutaj. Ja nie wiem, czy te wartości, które są w dolnym wierszu, są poprawnie policzone. Być może nie, bo mogą to być przypadkowe wartości pochodzące z jakichś testowych obliczeń jeszcze z poprzednich z poprzednich symulacji. Ważne jednak jest to, że wiem, iż dla komponentu A czas dostawy, który no zakładam teraz, że wynosi trzy tygodnie, to w oparciu o, o potrzeby materiałowe netto z piątego tygodnia obliczam P W Z, planowaną wielkość zamówienia yy, związaną z tym P M N dla tygodnia drugiego, czyli tutaj powinna się pojawić odpowiednia wartość. <clears throat> Czyli wiem, jaka jest, jakie jest przesunięcie w czasie. Natomiast jaka ilość, jaka liczba tych komponentów powinna być zamówiona? Otóż muszę posłużyć się minimalną wielkością zamówienia, czyli paczuszką. Jeżeli tutaj mam tysiąc trzysta czterdzieści cztery sztuki, które muszę dostarczyć do magazynu, bo już wyliczyłem jako potrzebę netto, że tyle muszę dokupić, a na przykład dostawca mówi, że przywozi mi tylko po sto sztuk, no to muszę użyć takiej liczby w zamówieniu, która jest po pierwsze całkowitą wielokrotnością, bo nie mogę rozdzielać tych paczek, czyli dla tygodnia piątego, dla wartości tysiąc trzysta czterdzieści cztery mogę ustalić zamówienie w tygodniu drugim. Trzeba będzie go złożyć w tygodniu drugim, bo wtedy musi być złożone, żeby dojechało przez trzy tygodnie na początek tygodnia piątego. I wielkość tego zamówienia to musi być całkowita wielokrotność, bo nie mogę paczek rozdzielać, minimalnej wielkości zamówienia dotyczącej tego, wielkości zamówienia dotyczącego tego komponentu, komponentu A. Na przykład jeżeli są to paczuszki po sto sztuk, no to nie mogę zamówić trzynastu sztuk i czterdziestu czterech setnych, tylko muszę zamówić pięt-, przepraszam, czternaście sztuk. Wówczas przyjedzie tysiąc czterysta takich artykułów, a nie tysiąc trzysta czterdzieści cztery. Czyli musi być to, zgodnie ze wzorem, który tutaj mamy, wielo-, całkowita wielokrotność minimalnej wielkości zamówienia i ona musi być większa niż potrzeby materiałowe netto na dany tydzień, z którego obliczenia zostały rozpoczęte. Jak się za to zabieramy? Przede wszystkim musimy zacząć od tego, że nie mamy wystarczającego miejsca na wykonanie obliczeń. Umawialiśmy się, że robimy obliczenia w pierwszej kolumnie, czyli w komórce tej właśnie, gdzie jest wpisana wartość siedemset czterdzieści osiem. I w oparciu o potrzeby netto, które tutaj wynoszą zero, ale mogłyby wynosić inną wartość, więc muszę zrobić formułę uniwersalną. Zakładam, że tutaj nie jest zero, tylko jakaś liczba większa od zera. W oparciu o to zamówienie oraz czas dostawy, który dla komponentu A, sprawdzam, wynosi Ta wartość jest w komórce, w tabelce numer cztery. Dla komponentu A czas dostawy wynosi dwa tygodnie. Mówiłem wcześniej o trzech, dobrze, niech będą trzy tygodnie. Wynosi trzy tygodnie. Zatem, żeby obliczyć planowaną wielkość zamówienia w oparciu o potrzeby materiałowe netto z pierwszego tygodnia, muszę mieć miejsce na obliczenie tej planowanej wielkości zamówienia trzy tygodnie wstecz. Jak to zrobić? No najlepiej dodać kolejne kolumny przed kolumną zerową. Ile tych kolumn powinienem dodać? Patrząc na wszystkie komponenty, widzę, że najdłuższy czas dostawy to są trzy tygodnie, zatem wystarczą mi dodatkowe trzy kolumny. Zatem stając w tej kolumnie o numerze zero, wstawiam kolumnę arkusza. Potrzebuję trzy, zatem ponawiam operację jeszcze dwa razy. Jest druga, trzecia kolumna. Oczywiście szerokości tych kolumn nie są potrzebne takie duże, więc je odpowiednio zmniejszam. I teraz, proszę Państwa, mam miejsce na zrobienie, na ponumerowanie tych tygodni i na wykonanie odpowiednich obliczeń. Niech to będzie tydzień minus pierwszy, mam tydzień minus drugi i tydzień minus trzeci. Tak sobie roboczo ponumeruję te tygodnie. To są tygodnie tylko po to, na razie mi potrzebne, żebym mógł dla nich wyliczyć potrzeby materiałowe netto. Potrzeby materiałowe netto, przepraszam, nie potrzeby materiałowe netto, tylko planowaną wielkość zamówienia. Planowana wielkość zamówienia powinna być zatem obliczana z przesunięciem w czasie o tyle tygodni, ile wynosi czas dostawy danego komponentu. Zaczynam moje planowanie od tego najbardziej skrajnego z lewej strony tygodnia. Już sprawdziłem, że dla wszystkich komponentów najbardziej przesunięty w czasie tydzień, kiedy należy składać zamówienia, to jest minus trzy tygodnie, ale popatrzmy na to jeszcze w taki sposób. Minus trzy tygodnie to nie znaczy, że jest to tydzień o numerze minus trzy, tylko jeden tydzień w stosunku do tygodnia pierwszego planistycznego to jest tydzień zerowy, dwa tygodnie to jest minus pierwszy, a trzy tygodnie to jest tydzień minus drugi. Zatem numer tygodnia minus trzy nie jest nam w ogóle potrzebny, wobec tego mogę go usunąć. Usuwamy zatem tę kolumnę. Minus trzy tygodnie to jest ta komórka. Jak w tej komórce wyliczyć planowaną wielkość zamówienia? No, rzecz jest bardzo prosta. Jest to taka liczba, która musi być równa co najmniej wartości potrzeb materiałowych netto i dotyczy to potrzeb materiałowych netto, które będą występowały dla tego komponentu dopiero za tyle tygodni, ile wynosi wartość T dla naszego komponentu.
Zatem obliczam to w następujący sposób. Należy zaokrąglić jakoś w taki sposób wartość z potrzeb materiałowych netto z komórki pochodzącej gdzieś tutaj do przodu, jeden, dwa, trzy tygodnie do przodu, w taki sposób, by były one całkowitą wielokrotnością minimalnej wielkości zamówienia. Przypominam, że minimalna wielkość zamówienia dla komponentu A jest podana tutaj w tej komórce i czas dostawy jest podany w komórce obok. Trzeba odnaleźć odpowiednią funkcję w Excelu albo metodę, bo można to zrobić bez funkcji, a za pomocą pewnej metody, by obliczyć wartość, która jest równa co najmniej pewnej wartości, w naszym przypadku wartości potrzeb netto, ale jest całkowitą wielokrotnością pewnej innej wielkości, w tym przypadku minimalnej wielkości zamówienia. Ja skonstruuję tę formułę, ale nie pokażę, jaka to jest funkcja. Formułę mam już skonstruowaną i wyświetliłem śledzenie argumentów tej funkcji. Jest tutaj obliczana planowana wielkość zamówienia w oparciu o dane pochodzące z komórki, która jest powyżej, z potrzeb netto oraz z innego arkusza. Te dane z innego arkusza to nic innego jak ta minimalna wielkość zamówienia, czyli to, czyli zrobiłem w tej mojej formule odwołanie do tej komórki, oczywiście z zablokowaniem adresu co do wartości bezwzględnej, ponieważ będę tą formułę kopiował, będę tę formułę kopiował w prawo i nie chciałbym, żeby mi się y, tamta komórka, do której jest odwołanie, przesuwała również w prawo, więc jest tutaj odwołanie do arkusza innego i oczywiście z zablokowaniem adresu. <clears throat> Użyłem tutaj odpowiedniej konstrukcji, która oblicza mi wielkość zamówienia planowaną i oblicza to w taki sposób, że ta wielkość jest równa co najmniej tyle, ile wynosi planowana potrzeba netto, przy czym pochodzi to z tego samego tygodnia. Na razie dla uproszczenia. Zobaczmy, jak to działa w wersji takiej uproszczonej, czyli dla danego tygodnia w poszczególnych komóreczkach. Żeby było łatwiej to analizować, to ja zmienię tą minimalną wielkość zamówienia na przykład na dwadzieścia pięć. Zobaczymy, jak poprawnie jest to liczone. No zobaczmy. Mieliśmy tutaj siedemset czterdzieści, potrzeba netto policzył siedemset pięćdziesiąt, czyli poprawnie. tysiąc osiemset czterdzieści, no musi być wielokrotność dwudziestu pięciu, zostało to odpowiednio zaokrąglone. Czyli wszędzie mamy pozaokrąglane w górę, w jakiś sposób tak, ale sprytnie, że jest to zaokrąglane yy, w taki sposób, że pozostaje wielokrotnością tej liczby, która jest podana jako minimalna wielkość zamówienia. No zostawię to dwadzieścia pięć, niech już sobie będzie. Tylko że dotyczy to zawsze tej sytuacji, kiedy ta wielkość zamówienia dotyczy, jest obliczana na podstawie danego tygodnia. Pozostało nam teraz tak zmodyfikować tę formułę, żeby ona korzystała nie z wartości z tego samego tygodnia, tylko z wartości z tygodnia, który wynika z czasu zamówienia T, który to czas jest podany tutaj w tygodniach. W tej chwili wynosi to trzy tygodnie i tę formułę również trzeba będzie w taki sposób zmodyfikować. Zmodyfikowałem tę formułę w taki sposób, że jak widać nie bierze ona już wartości z tego samego tygodnia potrzeb materiałowych netto, bierze wartości z innego arkusza. Te wartości z innego arkusza to są wartości takie jak minimalna wielkość zamówienia oraz czas dostawy w tygodniach. Wprawdzie tutaj ta funkcja nie pokazuje, ale bierze ten czas w tygodniach do obliczenia, z której komórki należy pobrać potrzeby materiałowe netto. Zobaczmy, czy to poprawnie działa. Na przykład wartość siedemset pięćdziesiąt, którą mamy tutaj, to jest wartość, która jest skojarzona niewątpliwie z wartością siedemset czterdzieści. Różnica w czasie wynosi jeden, dwa, trzy tygodnie dokładnie. Dalej mamy tysiąc osiemset pięćdziesiąt do tysiąc osiemset czterdzieści. Zobaczmy, jak będzie to wyglądało, kiedy zmienię na przykład tutaj czas dostawy na jeden tydzień. Zmieniam go i zobaczmy. Proszę bardzo, zmieniło nam się automatycznie siedemset czterdzieści i siedemset pięćdziesiąt jest przesunięcie tylko o jeden tydzień. No, wrócę w takim razie do tych trzech tygodni, tak jak było to poprzednio. I widzimy, że formuła dalej poprawnie nam to liczy. Tak wygląda formuła na <clears throat> ustalenie, kiedy należy dokonać wysłania zamówienia do dostawcy oraz na jaką ilość komponentu. Mamy jeszcze jeden problem. Otóż w warunkach zadania jest podane, że są przewidywane pewne dostawy w początkowym okresie dla każdego z komponentów. Te dostawy to są jakieś zaszłości, które w tym okresie planistycznym nie zostały zaprogramowane, ale z jakichś powodów one no, są ustalone, że mają przyjechać. No i widzimy, że dla komponentu pierwszego, komponentu A, w tygodniu pierwszym ma przyjechać dostawa osiemdziesięciu dziewięciu sztuk. <clears throat> Co to oznacza? To oznacza, że tu już jest, tu już jest to wpisane, w tygodniu pierwszym przyjedzie osiemdziesiąt dziewięć sztuk. No tak, ale w tym tygodniu pierwszym potrzeb materiałowych netto nie mamy, te sztuki nam przyjadą i sprawę nam trochę skomplikują. Ale Widzę, że powinienem na tydzień trzeci dostarczyć siedemset pięćdziesiąt sztuk. Co by było, gdyby ta dostawa planowana miała przyjechać nie w pierwszym, nie w drugim, a w trzecim tygodniu? Zobaczmy. Ja tą dostawę ustalam na trzeci tydzień. Ona zniknęła mi tutaj, z tego miejsca. Pojawiła się jako dodatkowa rzecz w tygodniu trzecim. No, jest sumowana z planowaną jakąś tam dostawę. Nie wiem jeszcze, jaka tu jest formuła, ale wiem, że miałem obliczone potrzeby netto, ile będę potrzebował rzeczy. Wyliczyłem z tego planowaną dostawę i oprócz tego jest jeszcze dostawa w drodze. To pytanie, czy ja powinienem tą dostawę, która jest w drodze, uwzględnić już, żeby nie kupować aż tak dużo rzeczy? Wydaje się, że tak. Formuły, które tutaj gdzieś były, spowodowały, że mimo tego, że ta dostawa przyjeżdża tutaj, to jeszcze z siedmiuset pięćdziesięciu na osiemset zwiększyła mi się wielkość zamówienia. Coś tu jest nie tak. Problem się bierze stąd, że powinienem zmniejszyć planowaną wielkość zamówienia o ewentualną dostawę, która jednak i tak przyjedzie i pojawi się w tym trzecim tygodniu. Czyli ktoś inny za nas zamówił jeszcze jakąś dostawę. No i jeżeli mamy zamówić na przykład siedemset pięćdziesiąt sztuk, a przyjeżdża, wiemy, i tak osiemdziesiąt dziewięć z jakichś powodów nam tutaj przyjedzie, to wydaje się, że powinienem tą planowaną wielkość zamówienia zmniejszyć o te osiemdziesiąt dziewięć sztuk. Ale pytanie, czy wystarczy, że odejmę od tej wielkości, którą zaplanowałem, czyli zaokrąglonej już do całkowitej wielokrotności minimalnej wielkości zamówienia tych siedmiuset pięćdziesięciu sztuk odjąć osiemdziesiąt dziewięć? No nie. No nie, powinienem ją odjąć od potrzeb materiałowych netto i dopiero zaokrąglić w górę. Taką operację trzeba wykonać. Zatem należy zmodyfikować wzór na obliczanie planowanej wielkości zamówienia dla tygodnia poprzedzającego o czas T w taki sposób, że musi to być wartość większa lub równa, ale nie tylko potrzebom materiałowym netto, ale potrzebom materiałowym netto w danym tygodniu pomniejszoną o dostawy w drodze, które mają w tym tygodniu przyjechać. Taka modyfikacja jest niezbędna, żeby ten algorytm był optymalny. W jaki sposób sprawdzić, czy w danym tygodniu interesującym nas jest planowana jakaś dostawa w drodze?
Jak powinna wyglądać formuła, która uwzględnia dostawy w drodze? Zajmujemy się przypadkiem pierwszej komórki, kiedy obliczamy planowaną wielkość zamówienia. Przypominam, że jest to planowana wielkość zamówienia, która dotyczy w naszym przypadku potrzeb materiałowych netto oddalonych o trzy tygodnie, czyli akurat w tym przypadku tej komóreczki, no akurat tu wyszło zero. Z tym, że jeżeli tutaj byłaby planowana dostawa, no to chciałbym, żeby w planowanej wielkości zamówienia tą dostawę można było uwzględnić. Żeby to wyglądało troszeczkę sprawnie, to ja założę, że liczę to dla tygodnia tego. Tego i wtedy rzecz dotyczy tej komóreczki oraz tej komóreczki. siedemset siedemdziesiąt dziewięć sztuk to są potrzeby netto. I tutaj wiem, że jest dostawa osiemdziesięciu dziewięciu sztuk, która jest zaplanowana na trzeci tydzień. No akurat osiemset plus osiemdziesiąt dziewięć, tak to wyszło. W jaki sposób zmodyfikować wzór na planowaną wielkość zamówienia w tygodniu N minus T? Planowana wielkość zamówienia w tygodniu N minus T powinna być większa lub równa od potrzeb materiałowych netto w tygodniu N minus dostawy w drodze w tygodniu, w tygodniu N. Zatem licząc planowaną wielkość zamówienia dla tygodnia, gdzie mam tutaj osiemset, na przykład tego, muszę sprawdzić potrzeby materiałowe, które są w tygodniu odpowiednio oddalonym, czyli trzecim, oraz czy w danym numerze tygodnia, w tym tygodniu, w, ty, w tym przypadku w tygodniu trzecim, jest zaplanowana jakaś dostawa. Uogólniając tę formułę, kiedy chcę ją opisać dla pierwszej kolumny z mojego zestawienia, powiem tak. Sprawdzam, czy potrzeby materiałowe netto oddalone o t jednostek czasu, yy, pomniejszone o dostawę w drodze ewentualną w tym tygodniu, czy nie są, yy, muszą być one mniejsze niż planowana wielkość zamówienia, a planowana wielkość zamówienia ma być całkowitą wielokrotnością minimalnej wielkości zamówienia. Czyli muszę sprawdzić w pewnym momencie taką funkcję. Właściwie obliczyć. Jeśli w danym tygodniu robię obliczenia dla tygodnia n minus t. To jest obliczenie dla tygodnia n minus t. Jeśli w danym tygodniu, który jest podstawą wykonania obliczeń, no powiedzmy, że w tygodniu pierwszym, jeśli ten numer tygodnia jest równy tygodniowi dostawy w drodze, czyli to jest numer tygodnia dostawy w drodze, to jeśli tak jest, to znaczy, że ta funkcja jeśli ma mi wygenerować wartość tej dostawy. No to weź dostawy w drodze w tygodniu n. A jeżeli nie, to funkcja ma zwracać wartość zero. I ta funkcja jeśli powinna być użyta w tym miejscu. Czyli to jest wartość funkcji jeśli, funkcji yy, dostawy w drodze w danym tygodniu. To jest D W D w tygodniu n-tym. Przy czym jest to D W D, które ulega sprawdzeniu, czy to aby w tym tygodniu właśnie przyjeżdża ta dostawa, która jest dostawą niezaplanowaną przez nas, no ale jednak ktoś ją za nas zamówił i jest w drodze. Zmodyfikuję teraz formułę w Excelu w taki sposób, żeby to jeśli uwzględnić, by ono było uwzględnione tutaj w tej różnicy, po to, żeby nie trzeba było planować wielkości zamówienia w taki sposób, aby ta dostawa mimo wszystko przyjechała. Czyli tak, żebyśmy uwzględniali tylko, ile faktycznie było potrzebne, potrzeba netto, a oprócz tego jeszcze i tak przyjedzie nam ta dostawa, którą ktoś nam wrzucił i w efekcie będzie to taka górka, która nam zostanie na następny tydzień. Od razu uwzględniamy to, pomniejszając planowaną dostawę. Formuła została przeze mnie zmodyfikowana. Efekt jest teraz taki, że jak widzimy, w, w planowanej wielkości zamówienia pojawiła się wartość ujemna, minus pięćdziesiąt. Skąd to się wzięło? Ano wzięło się stąd, że okazało się, że potrzeby materiałowe netto w którymś z tygodni, zobaczmy, jeśli tu jest minus pięćdziesiąt, to jest raz, dwa, trzy. Tutaj są niewielkie. Gdzieś tam była dostawa po drodze osiemdziesięciu dziewięciu sztuk. Wobec tego, jak od tego, co miałbym kupić, odejmuję jeszcze osiemdziesiąt dziewięć sztuk, no to tak naprawdę potrzebuję minus jakąś tam wartość, która dodatkowo została zaokrąglona do wielokrotności minimalnej wielkości zamówienia. Wniosek, podobnie jak to robiliśmy przy potrzebach materiałowych netto, trzeba zabezpieczyć naszą formułę, żeby wielkość zamówienia nie dawała nam ujemnych rezultatów, tylko jednak co najmniej zerowe. I taką modyfikację ostatnią już wprowadzam. Teraz nasza formuła liczy już prawdopodobnie w sposób poprawny, czyli uwzględnia ona dostawy w drodze. Zobaczymy, co się stanie, kiedy te dostawy w drodze trochę zmodyfikujemy. Niech to będzie dostawa, która przyjeżdża w pierwszym tygodniu.
Dostawa przyjeżdża w pierwszym tygodniu, czyli pojawiła się gdzieś tutaj. No i odpowiednie wartości powinny zostać przeliczone. Tutaj się nie pojawia wartość ujemna. Przyjrzyjmy się temu ostatniemu wierszowi. Jeśli wprowadzę tą dostawę wtedy, kiedy już coś będzie produkowane, na przykład w tygodniu trzecim potrzeba siedemset czterdzieści sztuk, takie są potrzeby materiałowe netto i zaplanowane było, że siedemset pięćdziesiąt przyjedzie. Zobaczmy, co się stanie, kiedy przesunę to, tą dostawę w drodze na tydzień właśnie trzeci. Przesunąłem na tydzień trzeci, ona tutaj przyjeżdża i widać, że zmniejszyła się wartość tej dostawy, która ma tutaj zaspokoić nasze potrzeby. Zaznaczam wiersz, który jest już wierszem poprawnie skonstruowanym, czyli wiersz planowana wielkość zamówienia oraz wcześniej zapomniałem zaznaczyć potrzeby brutto. Zostały nam do wyliczenia dwie rzeczy, mianowicie planowane dostawy, czyli te, które faktycznie przyjadą, oraz aktualny stan zapasów.